No tutaj jak widać to już tutaj pan yy, wy tego usunął już to gniazdo, ale coś tam jeszcze może będzie widać. Tu się doczołgam, powiedzmy. O panie, to nie na te lata. Słuchajcie, jestem. Ale ładne gniazdo germanek, słuchajcie, patrzcie. E, bardzo ładne gniazdo. Trochę tu widać, że wybrał. Co nieco. Aha. I to gniazdo germanek, czyli Vespula germanica. Tu sobie nawet ładnie zatkały tam. Pokażę wam tam w środku, jak mi baterii starczy. Dostęp tu jest tragiczny. Z tym kombinezonem to jest masakra. O ja. Mm. Takie coś. Teraz zbliżenie. O, tu widzicie, tu jest górna warstwa plastra, a tu jest dolny plaster. O, takie coś. Tam będzie widać coś pomiędzy. O, tam trochę nawet idzie dalej. Jak można widzieć, zobaczyć. Trochę tu zostało wybrane. O ja, kurde, ciężki dostęp. Tu coś tak sobie chwycę od góry, powiedzmy. Spróbuję. Przynajmniej. Kurde, tak muszę sobie chwycić, bo inaczej tego nie nagram. Takie coś. Taki lity, lity papier. Spójrzcie. Sam papier. No. Jeśli może plasterek się uda wyciągnąć. Tak w całości chyba nie. Ja tu nic nie widzę na tym monitorze, co ja pokazuję. Tu o, widzicie plastry. A tu jak to daleko idzie. O, ładne gniazdo, ładne gniazdo. No, całkiem, całkiem. Tu widać, że miało jeszcze. No. Są germanki. Zesz... Znaczy nie wiem, czy zeszłoroczne chyba kilka lat temu było. Tutaj nie ma co nic. Co nic nawet preparować czy coś, bo to jest tak zepsute w takim miejscu, że masakra. O, ale zobaczcie, jakie piękne plastry. No. Tutaj jeszcze, ile tam idzie, trochę jeszcze idzie. Następny raz co przyjdę, to tu mogę uprzątnąć nawet. E, kurde, pajęczyna. Uprzątnąć nawet mogę. Ale nie wiem, e, kiedy tu przyjdę znowu. Tam widać, że w głąb idzie to gniazdo. Pan mówił, że bardzo dużo ich latało. No i się nie dziwię. O, tu widzicie plastry. I tu były w środku w nich larwy. Postaram się narysować.
Dobra, wystarczy. No. Tam nie wiem, jak to jeszcze głęboko idzie, ale... Ale trochę idzie. No, trochę tam idzie jeszcze. Tam już dalej nie będę nic rozgrywał. Chyba nie ma sensu. No. Jeszcze sobie odsłonię, żebym widział, co ja pokazuję. O. Takie coś. Gniazdo Vespula germanica. Już opuszczone. Tak wyglądają opuszczone gniazda os. Tych dużych, tego dużego gatunku oczywiście. Puściutkie gniazdo. Musiało ich tam mnóstwo być. O, tu widać, patrzcie od spodu. Pełno, pełno komórek. Dobra, to ja już się stąd chyba będę wyczołgiwał powoli.